Witajcie w mojej czwartej recenzji LEGO Star Wars. W tym odcinku zobaczycie ARC 170 Starfighter o numerze katalogowym 8088 i najpierw pokażę Wam pudełko, które jest takich rozmiarów, dane na temat zestawu, minifigurki w skali 1 do 1, tak samo jak tutaj, trzy inne zestawy oraz funkcje naszego ARC. A teraz przedstawię Wam instrukcję. Najpierw będziemy budować kadłub, potem silniki, a na końcu skrzydła. Instrukcja ma 70 stron, a potem mamy spis elementów, funkcje i minifigurki, obrazek bitwy, inne zestawy, Lego Klapi, to wszystko na ten temat. I teraz pokażę Wam minifigurki. Pierwszą z nich jest R4P44 z ciemnozieloną główką i ciemnozielonymi malunkami. Także ładna figurka. Następny jest Clone Pilot. Nic w nim właściwie szczególnego. Następny jest Kapitan Jack, który praktycznie niczym się nie różni od klona pilota. Jedyna różnica to hełm. Hełm kapitana Jacka ma niebieskie szczególiki. A ostatni jest Kit Fisto z zielonym mieczem świetlnym, gumową głową, szatą Jedi. I to wszystko na temat minifigurek, a teraz pokażę Wam nasz statek. Pierwszą jego funkcją są trzy otwierane kokpity. Do pierwszego można włożyć kapitana Jacka. Do drugiego Kita Fisto, potem droida, a na koniec klona pilota.
Zamykamy i z tyłu mamy podwójne tylne ruchome działko, które obraca się o 180 stopni i podnosi o 140. I tu mamy silniki, a także bardzo fajną funkcję. Mamy tu pokrętło i gdy nim kręcimy, otwierają, rozkładają się skrzydła. I tak nasz statek atakuje. I jeszcze tu mamy rakiety. Jak naciśniemy, to wylecą rakiety. Właśnie tak. Składamy i odkładamy nasz statek. I myślę, że jest to bardzo fajny zestaw i warto go kupić. Także komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie oczywiście. Pa!